Wyobraź sobie dziecko, które nigdy nie usłyszało słowa kocham, którego matka umiera tuż po porodzie, a ojciec porzuca bez słowa. Dziecko, które uczy się, że kontrola jest bezpieczniejsza niż zaufanie, a władza lepsza niż bliskość. Z tego dziecka wyrasta najpotężniejszy czarodziej w historii, człowiek, który próbował pokonać śmierć, bo nigdy nie nauczył się żyć. Dziś przyjrzymy się psychologicznie, jak z Toma Riddla narodził się Lord Voldemort i dlaczego w jego historii wcale nie chodzi tylko o magię, ale o strach, samotność i utratę człowieczeństwa. Lord Voldemort jest jedną z najciekawszych postaci czarnego charakteru w popkulturze i jedną z najbardziej intrygujących postaci w serii o Harrym Potterze. Został stworzony jako postać jednoznacznie zła, której się nie współczuje i nie ma odcieni szarości. Choć nie do końca udało się to utrzymać, bo ja, gdy poznawałem jego historię, w kilku momentach szczerze mu współczułem. Dziś będziemy bazować na książkach, a nie na filmach oraz na informacjach od J.K. Rowling, które podała swoim fanom już po napisaniu serii o Harrym Potterze. Ale, szanowni państwo, drodzy widzowie, chodźmy na spacer. Lord Voldemort pochodzi z rodu Gauntów, ostatnich żyjących potomków samego Salazara Slytherina, jednego z czterech założycieli Hogwartu. Rodzina Gauntów była od zawsze dumna ze swojego czystej krwi pochodzenia. Meropa Gaunt, matka Voldemorta, była regularnie fizycznie i psychicznie maltretowana przez swojego ojca, Marvolo Gaunta, oraz brata Morfina Gaunta. Uchodziła za charłaczkę, ponieważ jej magiczne zdolności przez długi czas się nie ujawniały z powodu przemocy, której doświadczała w domu rodzinnym. To ogólnie jest ciekawa metafora tego, że nasze zdolności i talenty nie mogą się rozwinąć, jeżeli nie zaznamy poczucia bezpieczeństwa w młodości w swoim domu rodzinnym. Meropa zakochała się w przystojnym i bogatym mugolskim chłopaku o imieniu Tom Riddle, który mieszkał w dworze niedaleko ich zaniedbanego domu. Pewnego dnia, gdy Merope obserwowała go podczas pracy w ogrodzie, Morfin, jej brat, rzucił na niego zaklęcie, łamiąc tym samym prawo zakazujące używania magii w obecności Mugoli. W konsekwencji doszło do konfrontacji Morfina i Marvolo z agentem Ministerstwa Magii, które przegrali i zostali skazani na zamknięcie w Azkabanie. Po odejściu ojca i brata Merope wreszcie zaczęła przejawiać swoje magiczne zdolności, ale co ważniejsze, zdecydowała się uciec z domu. Zaczęła podawać Tomowi Riddle'owi seniorowi eliksir miłosny. W końcu się pobrali, a Merope zaszła w ciążę, podczas gdy Tom Riddle cały czas był pod wpływem eliksiru miłosnego.
I to jedna z ważnych informacji w kontekście analizy psychologicznej Lorda Voldemorta. Eliksiry miłosne w świecie czarodziejów nie wywoływały prawdziwej miłości. Dawały jedynie złudzenie obsesyjnego zauroczenia. Osoba pod wpływem eliksiru zaczynała zachowywać się jak w stanie zakochania. Była zafiksowana na obiekcie uczuć, mogła działać impulsywnie i irracjonalnie. Efekt nie był jednak trwały i nie miał nic wspólnego z autentyczną więzią emocjonalną, intymnością czy głębokim przywiązaniem. To raczej forma czarodziejskiego narkotyku, zaburzającego wolną wolę i percepcję. Matka Voldemorta, Merope Gaunt, podawała Mugolowi Tomowi Riddle'owi seniorowi eliksir miłosny, by go zdobyć. Gdy przestała go stosować, Tom Riddle odrzucił ją. Okazało się, że jego uczucie było całkowicie sztuczne i nigdy nie zaistniała prawdziwa więź. J.K. Rowling podkreśla, że Voldemort został poczęty w wyniku sztucznego zauroczenia, a więc nie był owocem prawdziwej miłości. W pewien symboliczny sposób nie odziedziczył zdolności do kochania, a jego natura od samego początku była skażona brakiem więzi emocjonalnej. To literacka metafora. Voldemort urodził się jako dziecko niechciane, odrzucone i niekochane, a do tego poczęte w warunkach zniewolenia. Ojciec był pod przymusem eliksiru. Psychologicznie można to interpretować jako brak fundamentu bezpiecznej więzi. Nie miał bazy do rozwoju zdolności do empatii i miłości. Symboliczny przekaz Rowling jest taki, że miłości nie da się stworzyć sztucznie ani wymusić, a jej brak na samym początku życia staje się źródłem głębokiej pustki. Eliksir miłosny jest w świecie Harry'ego Pottera narzędziem, które imituje zauroczenie, ale niszczy wolną wolę i nie tworzy prawdziwej więzi. Voldemort jako dziecko poczęte pod jego wpływem stał się literackim uosobieniem konsekwencji braku miłości od początku, co Rowling podniosła do rangi symbolu. Tam, gdzie nie ma miłości, nie może rozwinąć się empatia ani człowieczeństwo. Nie jest to jednak determinantą jego przyszłego zachowania. Nie skazuje go to na bycie złym. Jest to przykład na to, że od startu miał trudniej w relacjach interpersonalnych, ale sam fakt zostania poczętym pod wpływem eliksiru miłosnego nie sprawił, że stał się tym, którego imienia nie wolno wymawiać. Nie jest powiedziane, że każde dziecko poczęte pod wpływem eliksiru miłosnego musi być złe. Wręcz przeciwnie. W świecie Harry'ego Pottera wiele jest przykładów na to, że pochodzenie nie determinuje człowieka. Każdy ma wpływ na swój los i każdy może się zmienić. Przykładów w książkach jest mnóstwo. Severus Snape przez większą część serii postrzegany jako czarny charakter. Surowy, złośliwy, okrutny wobec uczniów, a do tego dawny śmierciożerca. Jednak w finale okazuje się, że przez całe życie działał dla dobra, chroniąc Harry'ego z miłości do jego matki Lily.
Jego poświęcenie i podwójna rola pokazują, że pozory mogą mylić, a dobro może kryć się nawet w kimś, kto z zewnątrz wydaje się zimny i okrutny. Innym przykładem jest Regulus Black, brat Syriusza. Był śmierciożercą, ale odkrył, jak zły jest Voldemort i poświęcił życie, by zniszczyć jego Horcruxa, żeby Voldemort stał się śmiertelny i można było go pokonać. Zresztą również Syriusz jest przykładem, że wychowanie i dom rodzinny nie musi determinować tego, kim się stajemy. Rodzina Blacków była jednym z najstarszych i najbardziej fanatycznie czystokrwistych rodów czarodziejskich w Wielkiej Brytanii. Gardzili mugolami i szlamami, wierząc w wyższość swojego pochodzenia, a ich dewiza brzmiała: zawsze czysty. Większość członków rodu popierała Voldemorta i jego ideologię śmierciożerców, a tych, którzy sprzeciwiali się ich poglądom, wyrzucano z rodziny i wymazywano z rodowego drzewa. Mimo to Syriusz, ojciec chrzestny Harry'ego, jest w książce przedstawiony jako jednoznacznie pozytywna, dobra i wrażliwa postać. Ogromną przemianę przechodzi również Draco Malfoy. Draco poślubił Astorię Greengrass, czarownicę z innego starego rodu czystokrwistych. Astoria jednak nie podzielała fanatyzmu swoich przodków i miała bardziej otwarte poglądy, co z czasem złagodziło również Dracona. Po wojnie o Hogwart, opisanej w siódmej części Harry'ego Pottera, Draco zerwał z ideologią śmierciożerców, unikał polityki i skupił się na rodzinie. Wychował syna Scorpiusa, ucząc go tolerancji i szacunku dla innych, w przeciwieństwie do tego, jak sam był wychowywany. Choć nigdy nie został bliskim przyjacielem Harry'ego, pogodzili się i darzyli się wzajemnym szacunkiem, zwłaszcza gdy ich synowie zaprzyjaźnili się później w Harrym Potterze i Przeklętym Dziecku. Sztandarowym przykładem tego, że pochodzenie i dom rodzinny nie determinuje tego, kim się stajemy, jest Hagrid. Rubeus Hagrid urodził się jako półolbrzym, syn czarodzieja i olbrzymki Fridwulfy. Jego matka porzuciła rodzinę, gdy był mały, co w świecie Rowling symbolizuje brak matczynej miłości, podobnie jak w przypadku Voldemorta. A jednak ich losy potoczyły się całkowicie odmiennie. Zamiast uciekać w nienawiść czy żądzę władzy, Hagrid rozwinął w sobie ogromną empatię, ciepło i lojalność. Mimo że doświadczył uprzedzeń i był niesłusznie wydalony z Hogwartu, nigdy nie stał się zgorzkniały. Zawsze dostrzegał w innych dobro, nawet w istotach, których inni się bali, jak pająki, smoki, hipogryfy itd. To jego sposób na życie. Miłość zamiast złości. Opieka zamiast kontroli, zaufanie zamiast podejrzeń.
Hagrid jest antytezą Voldemorta. Voldemort, urodzony bez miłości, odrzuca ludzi i manipuluje nimi. Hagrid, też odrzucony przez matkę, ale wybiera czułość i przyjaźń. Ich historia pokazuje, że to nie pochodzenie, lecz wybory kształtują człowieka. Nie liczy się, kim byli twoi rodzice, tylko kim sam decydujesz się być. Więc sam fakt zostania poczętym pod wpływem eliksiru miłosnego nie sprawił, że Voldemort stał się tym, kim się stał, choć bez wątpienia się do tego przyczynił, będąc jedną ze składowych charakterystyki Lorda Voldemorta. Swoją drogą nasuwa mi się jeszcze jedna, zupełnie inna, niezwiązana z powyższą analogia eliksiru miłosnego z naszym światem. To trochę jak z piciem alkoholu w ciąży. Matka poprzez substancję w jednym przypadku podawaną ojcu, w drugim pitą przez siebie w ciąży, wyrządza swojemu dziecku ogromną krzywdę jeszcze przed jego narodzinami. Krzywdzi swoje niewinne dziecko, a szkody mogą być nieodwracalne. W obu przypadkach dziecko, choć nie jest niczemu winne, ponosi konsekwencje zachowania swojego rodzica do końca życia. Zanim przejdziemy dalej w historii i analizie Lorda Voldemorta, proszę Cię serdecznie o pozostawienie subskrypcji na naszym kanale. Tworzymy treści regularnie, w każdy poniedziałek, a czasem nawet częściej, pojawia się tu nowy film. Nie mamy powiązań z żadnym innym dużym twórcą, jak większość w tej branży, więc nie mamy boosta na start. Pomóż nam się rozwijać i dotrzeć do większej liczby ludzi. Najbliższy plan jest taki, żeby do grudnia osiągnąć 1000 subskrypcji. To ambitny cel, ale wierzę, że jesteśmy w stanie go osiągnąć. Po tym, jak Merope wzięła ślub z Tomem Riddlem i zaszła z nim w ciążę, przestała podawać mu eliksir miłosny. Wierzyła, że po tym czasie spędzonym razem zacznie on czuć do niej prawdziwe uczucie, a jeżeli nie, to chociaż zostanie z nią ze względu na dziecko. Pomyliła się. Jego uczucie było zupełnie sztuczne, wywołane eliksirem i gdy wyszedł spod jego działania, poczuł się oszukany i porzucił Meropę. To złamało jej serce i sprawiło, że zupełnie się załamała. Porzuciła magię i zaczęła chorować. Chora i osłabiona udała się do sierocińca, gdzie urodziła chłopca i zmarła godzinę po porodzie. Jej ostatnim życzeniem było, aby dziecko nazwano Tom po ojcu, Marvolo po dziadku, jej ojcu oraz by nosiło nazwisko Riddle. Jako niemowlę Voldemort niemal nie płakał. Jak zaczął dorastać, stawało się też coraz bardziej oczywiste, że odziedziczył urodę po swoim mugolskim ojcu. W sierocińcu nigdy nie odwiedziła go żadna rodzina, a dzieci coraz bardziej zaczynały się go bać. Tom dorastał bez rodziców. Nie zaznał miłości ani troski. W terminach teorii przywiązania Johna Bowlby'ego nie rozwinął bezpiecznego stylu przywiązania.
Nie miał figury opiekuńczej, z którą mógłby zbudować więź, dlatego od najmłodszych lat nauczył się ufać tylko sobie. Zamiast empatii i potrzeby bliskości pojawiły się poczucie wyższości i potrzeba kontroli. Klasyczny mechanizm obronny w odpowiedzi na wczesne emocjonalne odrzucenie. W dzieciństwie Tom wykazywał zachowania, które z psychologicznego punktu widzenia można uznać za wczesne oznaki osobowości antyspołecznej. Znęcał się nad zwierzętami i rówieśnikami, zabierał ich rzeczy, a nawet kolekcjonował drobiazgi po swoich ofiarach niczym trofea. Nie okazywał przy tym skruchy ani empatii. Cierpienie innych nie budziło w nim współczucia, lecz dawało mu satysfakcję i poczucie mocy. Był niezwykle inteligentny i potrafił doskonale manipulować otoczeniem. Zachowywał się czarująco, gdy chciał coś uzyskać, a w innych momentach był lodowato bezwzględny. Można było dostrzec w nim elementy tzw. mrocznej triady osobowości, czyli połączenie narcyzmu, makiawelizmu i psychopatii. Wykazywał wyraźny narcyzm, gdyż był przekonany o swojej wyjątkowości i wyższości nad innymi dziećmi. Jednocześnie przejawiał makiawelistyczny sposób myślenia, potrafił manipulować dorosłymi i rówieśnikami, ukrywając swoje prawdziwe zamiary pod maską grzeczności i uroku. Wreszcie jego zachowania wobec zwierząt i innych dzieci wskazywały na wczesne cechy psychopatyczne. Brak empatii, chłód emocjonalny i satysfakcja z kontrolowania oraz krzywdzenia innych. Już wtedy było widać, że Riddle nie tylko pragnął władzy, ale też czerpał psychiczną siłę z dominacji i strachu, jaki wzbudzał, co stanowiło zalążek osobowości, która później przyjęła imię Voldemort. Już w dzieciństwie było jasne, że Tom Riddle nie rozwinął zdolności do empatii ani do tworzenia więzi. W psychologicznym sensie był dzieckiem z głębokimi deficytami przywiązania, które zamiast miłości wybrało kontrolę, a zamiast bliskości władzę. W sierocińcu narodził się więc nie tylko przyszły czarodziej, lecz również osobowość psychopatyczna, chłodna, wyrachowana i emocjonalnie pusta. Zło, które później ogarnęło świat magii, zaczęło się właśnie tam. W chłodnym londyńskim sierocińcu, w sercu dziecka, które nigdy nie nauczyło się kochać. Hogwarts dla Toma Riddla był jedynym miejscem, które w jakimkolwiek sensie mógł nazwać domem. To właśnie tam po raz pierwszy poczuł przynależność i uznanie, których tak bardzo brakowało mu w dzieciństwie. Jego późniejsze decyzje, jak choćby umieszczenie kilku horkruksów w przedmiotach ściśle związanych ze szkołą, tak jak diadem Roweny Ravenclaw, puchar Helgi Hufflepuff, medalion Salazara Slytherina czy dziennik, który miał otworzyć komnatę tajemnic, symbolizowały głęboką więź z tym miejscem i pragnienie, by jego dusza na zawsze była z nim związana. Po ukończeniu nauki próbował nawet zostać nauczycielem obrony przed czarną magią. Nie z potrzeby nauczania, lecz po to, by pozostać w murach Hogwartu i mieć dostęp do jego sekretów.
Szkoła, która była dla innych przestrzenią rozwoju i nauki, dla niego stała się sanktuarium władzy i nieśmiertelności, miejscem, gdzie chciał ukryć część siebie na zawsze. Będąc uczniem, Tom Riddle szybko ujawnił swój niezwykły intelekt, urok osobisty i zdolności przywódcze, dzięki czemu zyskał sympatię nauczycieli i uczniów, skutecznie ukrywając swoje prawdziwe oblicze. Za fasadą grzecznego, ambitnego ucznia krył się jednak manipulator o rosnącej potrzebie władzy i kontroli. Fascynacja czarną magią, obsesja na punkcie własnego pochodzenia i pogarda wobec słabości innych ludzi stały się fundamentem jego tożsamości. Riddle, przekonany o swojej wyjątkowości, zaczął tworzyć wokół siebie grupę lojalnych zwolenników, zalążek przyszłych śmierciożerców. To w tym okresie narodził się Lord Voldemort, nowa persona pozbawiona ludzkich emocji, zbudowana z pychy, lęku przed śmiercią i pragnienia nieśmiertelności. Wtedy Tom zaczyna interesować się Horcruxami. Horcruxy to przedmioty, w których czarodziej ukrywa fragment swojej duszy, by stać się nieśmiertelnym. Aby je stworzyć, musi popełnić morderstwo, co symbolicznie rozrywa jego duszę. Dzięki temu, nawet jeżeli jego ciało zostanie zniszczone, część jego istoty nadal istnieje, dopóki Horcrux też nie zostanie zniszczony. W kontekście psychologicznym Horcruxy można odczytać jako symbol radykalnego rozszczepienia osobowości i ucieczki przed własną śmiertelnością oraz słabością. Voldemort, dzieląc swoją duszę, dokonuje czegoś, co metaforycznie przypomina proces obronny przed lękiem egzystencjalnym. Pragnąc uniknąć śmierci, rozrywa samego siebie na części. Każdy Horcrux staje się więc projekcją jego wewnętrznego rozbicia i niemożności zaakceptowania własnej kruchości. Z perspektywy psychodynamicznej można powiedzieć, że Voldemort odcina się od ludzkich emocji, empatii, miłości, żalu i przenosi je do przedmiotów, które mają zagwarantować mu kontrolę i nieśmiertelność. To próba całkowitego ujarzmienia lęku przed utratą, a zarazem akt samodehumanizacji. Z każdym kolejnym Horcruxem staje się coraz mniej człowiekiem, a coraz bardziej konstruktem zbudowanym z lęku i żądzy mocy. W tym sensie Horcruxy są nie tylko narzędziem magii, są też psychologicznym obrazem destrukcji własnego ja. Ceną, jaką Voldemort płaci za próbę odcięcia się od tego, co najbardziej ludzkie, od śmierci. Ten ogromny lęk przed śmiercią, który popycha Voldemorta do tworzenia kolejnych Horcruxów, można określić jako tanatofobia. W naszym niemagicznym świecie tanatofobia to nadmierny lęk przed śmiercią, który paraliżuje i wpływa na każdy aspekt życia. Osoby dotknięte tą fobią mogą stale obawiać się własnej śmierci, utraty bliskich, procesu umierania, a nawet tego, co dzieje się po śmierci. To, co odróżnia tanatofobię od zdrowej świadomości życia i śmierci, to stopień, w jakim ten lęk kontroluje myśli i działania.
Osoby z tanatofobią mogą doświadczać różnych objawów, zarówno psychicznych, jak i fizycznych. Mogą to być nieustanne myśli o śmierci, unikanie tematów z nią związanych, ataki paniki, czy nawet objawy fizyczne, takie jak bóle głowy czy przyspieszone bicie serca. Ważne jest, aby rozpoznać te symptomy, ponieważ mogą one znacząco wpływać na codzienne funkcjonowanie. W świecie czarodziejów i w połączeniu z pozostałymi cechami osobowości i zaburzeniami Voldemorta, o których tu mówimy, nieleczona tanatofobia poskutkowała stworzeniem przez niego 7 Horcruxów. 6 świadomie i 7 Harry'ego Pottera, którego nie planował i którego nie był świadomy. Patrząc z perspektywy psychologicznej, Tom Riddle zdecydowanie powinien był trafić na terapię, najlepiej jeszcze w czasach Hogwartu, w miejscu, w którym czuł się bezpiecznie i zanim jeszcze jego obsesje i urazy całkowicie przejęły nad nim kontrolę. Wystarczyłoby kilka szczerych rozmów o emocjach, granicach i radzeniu sobie z odrzuceniem, by być może uniknąć późniejszego kryzysu egzystencjalno-magicznego. Można też żartobliwie powiedzieć, że Dumbledore, zamiast tylko podejrzliwie patrzeć na młodego Toma, powinien był zaproponować mu spotkania z czarodziejskim terapeutą, zanim ten odkrył, że rozszczepianie duszy wydaje mu się ciekawszym rozwiązaniem niż praca nad sobą. Po zakończeniu nauki w Hogwarcie Tom odnalazł swojego ojca i dziadka. Gdy dowiedział się, że jego ojciec wciąż żyje, a nie jak dotąd wierzył, zginął tragicznie, doznał głębokiego wstrząsu i upokorzenia. Odkrycie, że został porzucony przez żyjącego ojca Mugola, którego matka musiała omamić eliksirem miłosnym, wzbudziło w nim potężną złość i poczucie odrzucenia. W jego umyśle ta osobista rana szybko przekształciła się w nienawiść wobec całej mugolskiej natury i wszystkiego, co z nią związane. Zranioną dumę i wstyd połączył z przekonaniem, że słabość matki i podłość ojca wynikają z nieczystości krwi. W ten sposób uraza, której nie potrafił przepracować, została przeniesiona na cały świat niemagicznych ludzi i czarodziejów nieczystej krwi, stając się emocjonalnym źródłem jego ideologii wyższości i obsesji na punkcie czystości rodów. To właśnie to odkrycie ożywiło w nim pełnię pogardy, która na zawsze ukształtowała jego tożsamość jako Lorda Voldemorta. W okresie swojej największej potęgi Lord Voldemort stał się najbardziej przerażającym czarodziejem w historii świata magii uniwersum Harry'ego Pottera. Po latach budowania wpływów i tworzenia horcruxów, które czyniły go praktycznie nieśmiertelnym, rozpoczął otwartą wojnę przeciwko Ministerstwu Magii i wszystkim, którzy sprzeciwiali się jego ideologii czystości krwi. Jego wpływy przenikały każdy obszar życia czarodziejów, od polityki po edukację. Śmierciożercy, jego fanatyczni wyznawcy, rozsiewali strach i przemoc, porywali, torturowali i zabijali w imię nowego porządku. Sam Voldemort działał chłodno i metodycznie, nie szukał zemsty, lecz całkowitej dominacji, pragnąc świata, w którym mugole i nieczystej krwi czarodzieje zostaliby zepchnięci do roli podludzi.
Jego imię stało się tabu, ludzie bali się je wypowiadać, używając zamiast tego określenia ten, którego imienia nie wolno wymawiać. W tym czasie Voldemort był u szczytu swojej mocy, otoczony kultem strachu i milczenia, przekonany, że pokonał śmierć i że nikt, nawet Albus Dumbledore, nie zdoła mu już zagrozić. Czy zatem Lord Voldemort jest socjopatą? Socjopatia to zaburzenie osobowości zaklasyfikowane w Międzynarodowej Statystycznej Klasyfikacji Chorób i Problemów Zdrowotnych w kategorii osobowości o cechach dyssocjalnych. W DSM-5 z kolei socjopatia zaliczona została do antyspołecznych zaburzeń osobowości, które charakteryzują się zachowaniem odbiegającym od oczekiwań oraz kultury. Główne objawy charakteryzujące socjopatię to m.in. traktowanie innych osób w sposób przedmiotowy, nieumiejętność dostosowania się do odgórnie obowiązujących norm oraz wykorzystywanie innych osób do osiągnięcia swoich celów. Jakie cechy charakteryzują socjopatę? To m.in. brak empatii i współczucia, brak umiejętności dostrzegania potrzeb i uczuć innych osób, brak brania odpowiedzialności za własne zachowania, brak wyrzutów sumienia w sytuacji, gdy popełni się błąd lub wyrządzi komuś krzywdę, manipulowanie innymi ludźmi. Więc można powiedzieć, że Voldemort jest socjopatą, chociaż nie pasuje tu ten brak umiejętności dostrzegania potrzeb i uczuć innych osób oraz nieumiejętność dostosowania się do odgórnie obowiązujących norm. Voldemort z pewnością to potrafił, co najlepiej pokazuje czas spędzony w Hogwarcie, gdzie przez wszystkich, z wyjątkiem Dumbledora, uznawany był za wzór. Wszyscy pozostali nauczyciele bardzo go lubili, był również popularny wśród uczniów. Potrafił zachować pozory normalności i dostosować się do norm i reguł panujących w szkole. Lord Voldemort w znacznie większym stopniu jest psychopatą niż socjopatą. To rozróżnienie ma sens, jeżeli spojrzymy na nie przez pryzmat psychologii klinicznej i teorii Roberta Hare, autora testu PCL-R, służącego do oceny psychopatii. Lord Voldemort jest literackim przykładem klasycznej osobowości psychopatycznej, pozbawionej empatii, wyrzutów sumienia i zdolności do miłości. Od najmłodszych lat wykazywał cechy emocjonalnego chłodu i manipulacyjnego uroku, które w dorosłym życiu rozwinęły się w pełną formę psychopatii. Nie potrafił nawiązywać autentycznych relacji. Ludzie byli dla niego jedynie narzędziami do osiągania władzy. Jego urok, inteligencja i zdolność przewidywania zachowań innych nie wynikały z empatii, lecz z chłodnej kalkulacji i potrzeby kontroli. Voldemort nie kierował się emocjami, a czystą logiką podporządkowaną własnym celom, co czyniło go jeszcze bardziej niebezpiecznym. Jak wielu psychopatów, Voldemort wykazywał wysoki poziom narcyzmu i poczucie wielkości. Uważał się za osobę wyższą, stojącą ponad ludźmi, a nawet ponad śmiercią.
Jego obsesja nieśmiertelności była próbą symbolicznego zapanowania nad naturą. Wierzył, że tylko on rozumie sens życia i magii, a każdy, kto mu się sprzeciwił, był w jego oczach słaby lub niegodny. W jego umyśle istniały tylko dwa porządki: władza i podporządkowanie. Taki światopogląd, typowy dla osobowości psychopatycznej, pozwalał mu usprawiedliwiać nawet najbardziej brutalne czyny, od tortur po morderstwa, jako logiczne, konieczne i pozbawione moralnego znaczenia. Jego psychopatia nie była jedynie efektem urodzenia bez miłości, lecz także świadomego wyboru. Voldemort odrzucił wszystko, co ludzkie: emocje, słabość, współczucie, postrzegając je jako przeszkody na drodze do potęgi. Zamiast zintegrować w sobie ból i lęk, rozszczepił własną duszę, dosłownie i symbolicznie, tworząc Horcrux. To ostateczny wyraz jego osobowości. Człowiek, który tak bardzo bał się śmierci i utraty kontroli, że zniszczył sam siebie. Psychopatia Voldemorta nie polega więc tylko na braku uczuć, lecz na świadomym odrzuceniu człowieczeństwa, które uznał za słabość. Trzeba też przyznać, że pytanie, czy Voldemort jest socjopatą, czy psychopatą, jest trochę pod narrację i pod uproszczenia na cel filmu na YouTube. W dzisiejszych czasach terminy psychopatia i socjopatia traktowane są tożsamo i wkomponowane zostały w określenie osobowości dyssocjalnej, czy też antyspołecznego zaburzenia osobowości i tak współcześnie są klasyfikowane i diagnozowane. Lord Voldemort bez wątpienia ma antyspołeczne zaburzenie osobowości, czego dowodem są jego trwałe wzorce pogardy wobec norm społecznych, brak empatii i całkowity brak poczucia winy. Traktuje innych instrumentalnie, kieruje się wyłącznie własnym interesem i dąży do władzy niezależnie od konsekwencji moralnych czy cierpienia, jakie zadaje. Jego chłód emocjonalny, manipulacyjność i niezdolność do autentycznych więzi wskazują na osobowość, w której nie ma miejsca na współczucie ani refleksję nad własnym postępowaniem. Voldemort nie tyle nie rozumie dobra, on świadomie je odrzuca, uznając za słabość wszystko, co ludzkie. Dzięki za wspólny spacer. To dla mnie ogromna przyjemność i zaszczyt. Daj znać w komentarzu, co myślisz o tej rozkmince i zostaw lajka i subskrypcję. Zostań z nami na dłużej. Do zobaczenia w kolejnym filmie.